A w dzisiejszym filmie dwie sukienki midi w różnych kolorach, e, propozycje bardziej do latania na co dzień. Mamy też sukienkę typowo w stylu boho, e, trzy propozycje kombinezonów w różnych materiałach i kolorach e, oraz dwa zestawy z shortami, klasyczny biały e, i wiskozowy, taki w takie wzoreczki. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam na Mierzymy z marką Sampeel. Jeśli mnie dłużej oglądacie, wiecie, że jest to już drugi film we współpracy właśnie z tą marką, dzięki czemu też dzięki kodowi Patka osiemnaście macie osiemnaście procent rabatu na całe zakupy. Tutaj z góry chciałam powiedzieć, że oczywiście linki do wszystkich produktów są na dole, lecz przy niektórych ubraniach skład, są błędy po prostu w składach na stronie, co ja już zgłosiłam do firmy i ma to zostać zmienione, ale też zapobiegawczo będę Wam po prostu przy każdym produkcie mówiła skład z metki, żebyście mieli po prostu jasność sytuacji. Także jeśli jesteście ciekawi, co zamówiłam, no to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Pierwsza sukienka jest to taka klasyczna sukienka midi w takie biało-błękitne paseczki, także zakładam i zobaczymy, jak będzie prezentować się na sylwetce. Pierwsza sukienka jest w rozmiarze X L i jest z poliestru. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj na wysokości talii ma gumeczkę i jak widzicie, jest tutaj jeszcze troszkę miejsca. Ma fajną długość, nawet z takimi sandałkami jak mam teraz prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Tutaj przy rękawkach też ma taką gumeczkę, przez co wygląda tak naprawdę bardzo uroczo. Myślę, że zarówno do pracy, jak i wiecie, na jakiś spacer jak najbardziej się sprawdzi. Z trampkami też będzie wyglądała bardzo fajnie. No z racji tego, że jest to poliester, no to zdecydowanie lepiej sprawdzi się w takich temperaturach maks dwadzieścia pięć stopni. Jednak myślę, że jest to sukienka naprawdę na wiele okazji i warto zwrócić na nią uwagę.
Kolejna sukienka jest to taka granatowa sukienka kopertowa, jak widzicie w zestawie z paseczkiem, także wskakuję w nią i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać na sylwetce. Sukienka jest w rozmiarze X L i jest z bawełny. Ogólnie bardzo ładnie podkreśla sylwetkę. Ona tutaj w środku jest wiązana na taki sznureczek i jedynie co bym się mogła przyczepić, że oprócz tego sznureczka tutaj nie ma tak naprawdę nic i jedyne co ją trzyma z zewnątrz to jest ten pasek. On jest naprawdę mega długi, bo ja się tutaj obwiązałam na dwa razy i jak widzicie tutaj jeszcze tego sznurka trochę jest, tego paska, więc materiału nie <laughs> pożałowali. Jednak dla takiego, wiecie, bezpieczeństwa jednak bym sobie tutaj chyba dorobiła taki guziczek, żeby jednak być pewną, że wiecie, nic tutaj nie spadnie. Ogólnie sukienka jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Ma też bardzo ładny kolor. Ja ostatnio przekonuję się do granatu i wydaje mi się, że to jest taka sukienka, którą tak naprawdę założycie na wiele okazji, bo do jakichś takich wyższych budzik-, bucików nadaje się na przykład na jakiś niedzielny obiad czy jakieś imieniny, a do trampek, do jakiejś takiej większej torby do latania na co dzień też na pewno się sprawdzi. Także myślę, że to jest taka naprawdę klasyczna propozycja, którą wiele osób myślę, że polubi. Dalej mam taką oliwkową sukienkę, typowo letnią, w takim stylu trochę baby doll, także wskakuję w nią i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Ta sukienka jest w rozmiarze X L, ma bardzo ładny oliwkowy kolor, jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z poliestru. Jednak powiem Wam, że ta sukienka ma taką strukturę lnu, przez co wygląda na sukienkę lnianą. Ciekawa jestem, szczerze mówiąc, jak sprawdzi się przy takich wyższych temperaturach, bo wydaje się być taka dość zwiewna. Ma fajną długość taką przed kolanką. Myślę, że to będzie ogólnie idealna sukienka właśnie do latania na co dzień, czy nawet na zarzucenie na przykład na strój kąpielowy też będzie ok. Taka typowa dzienna sukienka w naprawdę fajnym twarzowym kolorze. Także tak to się prezentuje. Z tyłu wygląda tak samo.
Kolejna sukienka, jest to taka również króciutka, biała propozycja, także wskakuję w nią i zobaczymy, jak będzie się prezentować. Sukienka jest w rozmiarze X L i jest z bawełny, więc fajnie. Jednak ten materiał jest naprawdę bardzo cienki i jak możecie zauważyć, też dość mocno prześwituje. Niestety nie mam białego stanika, <laughs> więc nie wiem, jakby to wyglądało z białym, ale mam białe majtki i tutaj myślę, że jest już na pewno dużo lepiej, więc no zdecydowanie do białej bądź cielistej bielizny tylko i wyłącznie. Chyba że myślę, że byłaby też fajna ta sukienka do zarzucenia gdzieś właśnie na strój kąpielowy, bo jest z bawełny, więc na pewno dużo lepiej się sprawdzi niż poliester. Jest też dość krótka, więc myślę, że jako taka właśnie wersja plażowa też mogłaby się całkiem nieźle sprawdzić. Ogólnie wygląda bardzo ładnie, te takie taka ala koroneczka tutaj, falbanka też fajnie wygląda, dodaje takiego uroku tej sukience. Tutaj na dole też jest w ten sam sposób wykończona. Taka propozycja typowo letnia. Jak już jesteśmy przy białych sukienkach, to kolejna sukienka jest taka dość mocno w stylu boho i ja ją zamówiłam z myślą o sesji zdjęciowej właśnie w takim boho klimacie. I myślę, że to może być fajna propozycja właśnie dla dziewczyn, które szukają sukienki na sesje ciążowe bądź na sesje właśnie narzeczeńskie. Także zaraz w nią wskakuję i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Ta sukienka również jest w rozmiarze X L, jest z poliestru i z elastanu, ale tak jak już wspomniałam, no to raczej nie jest sukienka na co dzień, to jest sukienka gdzieś typowo właśnie pod jakąś sesję zdjęciową i myślę, że na tą okazję sprawdziłaby się naprawdę super. Myślę, że też byłaby to całkiem niezła propozycja na jakiś ślub cywilny, przez to, że ona ma tutaj, no jest naprawdę dość mocno zdobiona. I ja na co dzień raczej wolę takie skromniejsze rzeczy, ale myślę, że do jakichś zdjęć na pewno ją wykorzystam. Wymyśliłam sobie taką sesję na łące z dzieciakami, wiecie, typowe boho, jeszcze nie wiem, kto mi ją zrobi, ale myślę, że ta sukienka sprawdzi się idealnie, więc jeśli szukacie właśnie czegoś w tym stylu, to warto sobie zajrzeć, bo myślę, że może się dobrze sprawdzić.
I dalej przechodzimy już do kombinezonów. Tutaj też mam trzy propozycje. Pierwszą z nich jest taki granatowy kombinezon właśnie z paskiem w talii, także wskakuję i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Kombinezon również jest w rozmiarze X L i jest z bawełny. Kolor też jest bardzo ładny, on jest w zasadzie to jest ten sam materiał, z którego była wykonana ta kopertowa granatowa sukienka. Jedynie jaki ja mam problem z tymi kombinezonami, to jest długość, ale to jest też moja wina, bo ja tego nie sprawdziłam, a ja jestem dość wysoka, dlatego <laughs> większość rzeczy sięga mi po prostu do łydki. Chociaż szczerze mówiąc, w przypadku tego kombinezonu te spodnie są na tyle dopasowane, że nie wygląda to źle. Tutaj on ma taki krój, że troszkę mi tutaj przy biuście to odstaje, przez co też widać mi bieliznę i właśnie nie wiem, jakby to ograć, może, nie wiem, może ubrać coś w tym samym kolorze i byłoby lepiej. Ale ogólnie myślę, że całościowo na plus, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, sprawdzi się zarówno na chłodniejsze, jak i na cieplejsze dni, także myślę, że jest to rzecz, która jednak będzie noszona przeze mnie, także fajnie, zarówno tak naprawdę do takich wyższych sandałków, jak i do trampek na co dzień, też jak najbardziej się sprawdzi. Kolejny kombinezon jest w takiej czarnej wersji kolorystycznej, jest jednak bardziej zakryty, także wskakuję i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Tutaj mamy kombinezon, który jest w rozmiarze X L i jest z poliestru. No powiem szczerze, że to jest chyba rzecz, która najmniej podoba mi się z całego zamówienia. Tutaj też mamy tą długość, o której mówiłam i no tutaj w, <laughs> w przypadku właśnie już tych spodni nie wygląda to tak fajnie. Na modelce ten kombinezon wyglądał zdecydowanie lepiej niż na mnie. Ten materiał też jest taki dość mocno szeleszczący i raczej to już na taką pogodę myślę do piętnastu stopni max, po prostu jak będzie cieplej, to się w tym no niestety ugotujemy. I też minus za to, że tutaj nie ma żadnego zamka, a materiał jest dość sztywny, więc ciężko się to zakłada i zdejmuje. Ogólnie zamysł ok, ale w takiej ogólnej wersji ja sobie się w tym totalnie nie widzę. Także no w tym przypadku niestety jestem na nie.
Kolejny kombinezon jest w takim karmelowym kolorze. W ogóle kojarzy mi się z takim stylem trochę safari, także wskakuję i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Ten kombinezon również jest w rozmiarze X L i jest z poliestru. E, tutaj rozmiar wypada naprawdę ogromny, bo patrzcie, ile ja mam tutaj jeszcze wszędzie miejsca. O, i właśnie to, co się dzieje, to to, że tutaj nie ma dodatkowo guziczków, przez co właśnie dekolt się rozchodzi, więc trzeba sobie po prostu dorobić dziurki, aby wiecie, sobie tutaj to wszystko zebrać i nie mieć po prostu biustu na zewnątrz. Są kieszonki, kolor też jest naprawdę twarzowy. Czekajcie, ja sobie może tutaj odłożę pasek. No, także tak to się prezentuje. Myślę, że on tak o rozmiar, o dwa rozmiary ten kombinezon jest na mnie jednak za duży. Jednak jak ściśniecie się paskiem, to po prostu macie taką wersję trochę oversize'ową. Ja jednak wolę troszkę bardziej dopasowane rzeczy, także jednak myślę, że rozmiar mniejszy byłby dla mnie bardziej odpowiedni. No i tutaj też mamy tą długość taką do połowy łydki, także miejcie to po prostu na uwadze. Dalej mamy taki klasyczny komplecik białej koszuli i shortów do zestawu, także przymierzę sobie to za chwilkę razem i zobaczymy, jak będzie się to prezentować. Zestaw jest z bawełny i jest w rozmiarze L. Jest to ogólnie taki dość cienki rodzaj bawełny, więc to warto mieć na uwadze. Też dość mocno prześwituje moim zdaniem, co głównie widać po spodenkach. Także tak to się prezentuje. Na stronie wyglądał bardziej jak taki zestaw w strukturze lnianej, jednak jest to taki materiał typowo koszulowy. No nie wygląda to źle, ale ta koszula sprawia wrażenie takiej bardziej eleganckiej, bardziej gdzieś do założenia na przykład do pracy w banku niż do latania na co dzień. Fajniej by też było, gdyby ona była na mnie luźniejsza, a przez to, że ona jest taka dopasowana, no to też nie ma tego efektu, tak? Jakby była rozmiar większa, to na pewno lepiej by się to też prezentowało. Niemniej jednak nie jest to zły zestaw, ale to nie jest coś, czego od niego oczekiwałam.
I już na koniec mamy taki czarno-biały, typowo wakacyjny zestaw, również w zestawie z shortami, także wskakuję i zobaczymy, jak będzie wyglądał na sylwetce. I tutaj już ostatni zestaw mam w rozmiarze X L i on jest w stu procentach z wiskozy, więc na lato naprawdę rewelacja. E, I tutaj zobaczy, zobaczcie, mam X L-kę i ona już jest <laughs> naprawdę wręcz ogromna. E, zarówno koszula, jak i spodenki są naprawdę duże, więc znowu w tym przypadku mogłabym wziąć L-kę i też myślę, że ona by była oversize'owa. E, ale akurat w, ty-, w przypadku tego zestawu w niczym to nie przeszkadza, bo ja i tak raczej będę sobie to nosić, e, po prostu w ten sposób, takie związane. E, jest to fajne, luźne, przewiewne właśnie na lato. E, jest jeszcze w wersjach kolorystycznych właśnie bieli z czernią i beżu. E, I to jest, e, chyba mój faworyt osobisty z tego zamówienia. Fajny właśnie do latania, do jakichś trampek, espadryli czy sandałków. E, na pewno się sprawdzi. Materiał jest fajny, przyjemny. To nie jest taka bardzo cienka wiskoza, tylko taka bardziej mięsista. Także to mogę Wam, e, naprawdę z całego serca polecić. Dobrze, moi drodzy, to już by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Koniecznie dajcie znać, czy coś wpadło Wam w oko. E, wszystkie linki jak zwykle zostawiam Wam w opisie pod filmem. Z kodem Patka osiemnaście macie osiemnaście procent rabatu na całe zamówienie. E, oczywiście zapraszam do komentowania, e, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!